Czy ktoś naprawdę myśli, że wynajęcie altany daje prawo do całego parku? Byłem z dziećmi w dobrze nam znanym miejskim parku. Na wzniesieniu znajduje się tam przyjemne, zacienione miejsce z placem zabaw i altaną. Gdy dotarliśmy, moim oczom ukazały się kable. Usłyszałem hałas i zobaczyłem trzy dmuchańce. Ktoś ewidentnie wynajął altanę i zorganizował imprezę. Musiałem wytłumaczyć dzieciom, że choć wokół stoją dmuchane zamki, nie mogą się w nich bawić, bo to teren prywatny. Jednak plac zabaw jest dla wszystkich. Dzieci pobiegły się bawić, a ja usiadłem na ławce. Nagle podszedł do mnie mężczyzna, wystylizowany na celebrytę z reality show i oznajmił, że plac zabaw jest zamknięty, ponieważ odbywa się tu prywatna impreza. Wyjaśniłem mu, że park jest publiczny, a on co najwyżej wynajął altanę. Nie dawał za wygraną. Wrócił z umową i zaczął wrzeszczeć, żebym się wynosił. Na umowie stało jak byk. Wynajęta jest tylko altana. Koszt sto pięćdziesiąt złotych za cztery godziny. Serio? Sądził, że za taką kwotę dostaje wyłączność na cały plac zabaw? Powiedziałem mu, że nie zamierzamy wchodzić do jego altany ani na dmuchańce, ale z placu zabaw nie zrezygnujemy. Wkurzył się jeszcze bardziej, zaczął grozić, a ja już miałem ochotę się zwinąć, ale uznałem, że trzeba postawić granice. Zadzwoniłem po straż miejską. Chwilę później jegomość wrócił z dwoma osiłkami, którzy mieli mnie wyrzucić. Odpowiedziałem spokojnie, że jeśli mnie tkną, dzwonię na policję. Jeden z nich od razu spuścił z tonu, ale główny krzykacz nie przestawał. Złapał mnie za rękę. Odtrąciłem go. I dokładnie w tym momencie pojawił się strażnik miejski. Typ rzucił mu umowę w twarz, twierdząc, że to jego teren. Strażnik tylko spojrzał i powiedział: jeśli dotknie mnie pan jeszcze raz, zatrzymam pana. Wynajęta jest wyłącznie altana. Plac zabaw jest publiczny. I jeszcze jedno, nie ma pan zgody na ustawienie dmuchańców. Skąd pan bierze prąd? Po chwili wyszło na jaw, że gość przeciął kłódkę przy publicznej toalecie, żeby podpiąć się do gniazdka. Dostał mandat i zakaz korzystania z parku do końca sezonu, ale pozwolono mu dokończyć imprezę, aby nie psuć dzieciom urodzin. A moje dzieci nawet nie zauważyły całej tej dramy. Hałas z dmuchańców skutecznie zagłuszył całą akcję.